Siema, jestem Soberski, a dzisiaj robię odcinek z prywatnego serwera Brawl Stars. Jak widzicie, mamy tutaj nieskończoność ticketów i możemy grać różne rzeczy. Mamy dużo gemów i dzisiaj myślę, że po prostu sobie pod... zobaczymy, jacy to są brawlerzy. Jest Carl do wydropienia. Także legendy. Nazwałem prywatne konto. No to myślę, że będziemy otwierać skrzyneczki. I mamy pierwszą postać. Bull. No to pięknie. Szybko. Mamy już upgrade. Ale otworzymy. Otwieramy, żeby trafić Carla. I też inne postacie, oczywiście. Bo nie mówię, że musimy Carla trafiać. No wiecie, jest dużo postaci jej do trafienia. Nawet mamy tutaj to. Karnet tak zwany, ja to nazywam. No, spróbujemy coś trafić. To już będziemy szybciej otwierać. Może coś trafimy. Celem tego odcinka jest Gene. No to pięknie. Mamy Gina. Pięknie Bull, Shelly i pięknie. Myślę, że teraz przejdziemy do tej ciekawszej, do tego ciekawszego momentu, czyli do Rico, do miliona punktów i osiemdziesiąt gemów. Myślę, że spoko odcinek z prywatnego serwera.
No, oczywiście sobie upgrade'ujemy na maksa i spróbujemy wszystko trafić. Oczywiście ja nie straciłem tego konta, bo jeszcze to testowałem, czy stracę wszystko, cały postęp, ale nie traci się. Więc bardzo Wam polecam taki serwer. I mamy postać. Nie mamy. Myślałem. Pomyliłem się. Widzowie. Naprawdę, taki Colt, taki serwer to coś pięknego. Nie musicie sobie zbierać na przykład, wiecie, tyle gemów. Musicie po prostu odinstalować Brawl Stars. Znajdźcie sobie na YouTubie filmiki co do serwera
Leż sobie po prostu, leż sobie.
i możecie sobie pograć.
Leż.
To zaraz się widzimy. Robię małą przerwę. Okej, już jestem. Otwieramy dalej. Peny. Jeszcze sześć zostało. Co? Jeszcze dużo. Mamy Leon. Kolejny. Nowy. Wszyst- wszystkich trafić. Jest! A więc idziemy zagrać. Mecz. Jeszcze skiny. Okej. Zaczynam. Pierwszy mecz Karla. Taki ma zasięg. Uuu.
Dobra. Tak z blisko skrzynki. Patrzcie na to. O P. Dobry Carl. Naprawdę. Jeszcze supermoc. Naprawdę dobry. Dobry. Oczywiście wygram meczek. No jakby tu inaczej. Ciekawe, czy mamy na takiego Bulla szansę. Albo nie, na Brocka. Spróbujmy. Uuu. To jest przykład, że ta postać jest dobra. O P. Nawet prawie mógłbym powiedzieć. Na przykład macie osiem i zadaje po tysiąc sześćset na Bulla. To jest tam piękne. A więc dalej. Jeszcze zagramy nim. Nie nim. Zaraz się widzimy. Pokupuję. Trafię sobie tylko wszystkie postacie. Albo nie. Po prostu kupię skina. I go. Lecę.
Będę wiedział, czym gram potem. Uuu. Wow. Dobry Leon. Widać różnicę, że to dobra postać. Te postacie są już skillowe. Na dwa hity. Dojeżdżamy. Lubię tą postać. Ma pięknie. To, to by było na tyle. Ja wymaksuję konto. I widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.